Kobiety dosyć rzadko zakładają startupy. Jeżeli popatrzymy na statystyki, nawet i, i tutaj w raportach Startup Poland, ale też nie tylko, to jeden na trzy startupy zakładane ma kobietę w swoim zarządzie. To jest bardzo mało, a to i tak się poprawiło w tych ostatnio pięciu latach, bo było gorzej w Polsce. Natomiast jeżeli chodzi o porównanie Polskę do Europy, to nie jest też dobrze, dlatego że no, stosunkowo mniej kobiet jest w tym biznesie startupowym. A to myślę, że tracą na tym startupy, dlatego że różnorodność zawsze jest dobra, bo pokazuje różne perspektywy patrzenia na dany problem. A mimo wszystko, tak jak różnorodność rasowa pod kątem patrzenia na dany problem jest dobra i, i zawsze do, jakby wkłada te dodatkowe perspektywy, tak i tutaj kobiety wkładają to zróżnicowanie do biznesu. Kobiety liderki nie mają najłatwiej na rynku pracy. To się zmienia, bo coraz więcej o tym mówimy oczywiście, natomiast dalej czasami pojawiają się stereotypy, które są krzywdzące pod kątem na przykład tych wysokopoziomowej technologii, bo utarło się, że to mężczyźni są programistami znakomitymi, natomiast jeżeli popatrzymy się historycznie, to kobiety były pierwszymi programistkami. Na przykład pierwszy, pierwszy kod, który został napisany, został napisany przez Adę Lovelace, która, która de facto była córką Lorda Byrona. I wszyscy myśleli, że jest psychicznie chora, bo siedzi, siedziała przed swoim biurkiem, komputery jeszcze wtedy nie istniały, moi drodzy, i pisała sobie te wszystkie rzeczy na kartce. I dopiero no, parę lat później, nawet więcej, okazało się, że to był pierwszy kod informatyczny, który, pierwszy język programowania. Więc tak naprawdę to wszystko siedzi w naszych głowach. Jeżeli coś chcemy zrobić, to możemy i nie powinniśmy się trochę zastanawiać nad tym, czy jest nam łatwo, czy nie. Powinniśmy iść po swoje.